Dzierżawa 31 200 netto, razem brutto 38 376, płatne w dwóch ratach. Pierwsza rata do 31 lipca, druga do 30... A, to jest troszeczkę błąd, do końca roku. Plus od tego podatek, który wpływa do gminy 7812. Umowę, przy podpisaniu umowy wójt prowadzi negocjacje z dzierżawcą odnośnie wysokości dzierżawy.
Dziękuję bardzo.
Powiem więcej. Co roku tą dzierżawę negocjowałem tak, że ileś była podwyżki. W tym roku pan król oprócz tego, że wystąpił, to teraz przysłał pismo. Nie robię tajemnicy. Może pozwolę sobie odczytać w całości. W związku z upływającym terminem dzierżawy ośrodka w Giewartowie wnoszę o ustalenie odpłatności w roku 2015 na poziomie 25 tysięcy brutto. Powyższe spowodowane jest dekapitalizacją ośrodka, a w związku z tym brak zainteresowania na pobyt i wypoczynek, zwłaszcza klientów indywidualnych, którzy wolą korzystać z punktów agroturystycznych posiadających nowoczesną bazę noclegową na skutek pozyskanych środków unijnych. Nadmieniam, że jedynym klientem ośrodka jest dziecięca grupa żeglarzy z Wrocławia, przebywająca przez okres 45 dni. W pozostałym okresie 320 dni brak zainteresowania ośrodkiem właśnie ze względu na dekapitalizację. Koszty związane z opłatą dzierżawy nie są jedynymi wydatkami, dochodzą do nich częste awarie 30-letniej instalacji wodno-kanalizacyjnej i elektrycznej, zakupu opału, opłaty energii elektrycznej i podatku od nieruchomości. Wszystkie te koszty powodowały, że moja działalność stawała się nieopłacalna, dlatego wnoszę o ustalenie powyższej kwoty. Ponadto chcę poinformować wójta, że kolejnym problemem są odpadające tynki elewacji z budynku pałacowego i kominów, będącym zagrożeniem do przebywających osób na terenie ośrodka oraz przeciekające dachy na wszystkich budynkach znajdujących się na terenie zespołu pałacowo-parkowego w Giewartowie. Z poważaniem Łukasz Król.
Dziękuję.